Siema, siema, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić sznur w drzwiczkach od kominka. Mamy tutaj drzwiczki od kominka i stary, porozrywany, jak widzicie, sznur. Musimy pozbyć się na sam wpierw starego sznura. Tutaj już mam zestaw, kupiłem zestaw Diala. O, tak to wygląda. Jest od razu klej i sznurek. Ale najpierw usuniemy stary sznur, więc rwiemy go ile jak wlezie. Widzicie, już ze starości kruszy. Mhm. Z grubsza jest upierdzielone. Teraz użyjemy szczotki i pozbędziemy się samych resztek. Teraz odkurzymy to wszystko. I tak przygotowane miejsce możemy śmiało uważać za przygotowane. Bierzemy taki oto zestaw. Kleik otwieramy. Zakładamy dziobaka. No i jedziemy. Wiecie co? Ja sobie dzióbek trochę powiększę, bo szczerze powiedziawszy trochę przymały jest. Powiększę go tak, o tu. No i została ostatnia prosta. Kleju trochę zostało, to podokładamy tam gdzie trzeba. Tak wygląda pokryte to wszystko klejem. Teraz nakładamy sznur. Sznur oczywiście musicie kupić odpowiedni. U mnie jest to ósemka, średnica osiem, jest, spotyka się szóstka, ósemka, dziesiątka i może jeszcze inne. U mnie jest ósemka. Pamiętajcie, że zaczynamy od dołu. Czyli u mnie dół jest tam. Może obrócę, żeby było łatwiej.
O! Zawsze zaczynamy, pamiętacie, patrzcie na zawiasy, od dołu, żeby łączenie sznura było od dołu. Zaczynamy po prostu. Ułóżmy sobie go gdzieś tam, o, na środeczku, mniej więcej tak. I go ładnie wciapiamy. Tu ładnie zawiniemy. O. Tutaj ładnie wciśniemy. Nie ma się co spieszyć, lepiej zrobić wolniej, a dokładniej. Staramy się go nie naciągać zbyt mocno, po prostu luźno, tak żeby klej się ładnie nam tam wszędzie dostał. Sznur zawsze jest z naddatkiem, także nie oszczędzajmy go, nie naciągajmy. No, zbliżamy się do końca, ciachniemy go sobie. W tym miejscu warto dać trochę więcej tego kleju. Wiadomo, łączenie, żeby nam się nie oderwał. No i tak docinamy gdzieś dotąd. O. Trzeba uważać, żebyśmy, żeby nam klej nigdzie nie wypłynął na wierzch, słuchajcie, bo teraz jak założymy do kominka, to może nam się przykleić i po prostu szyba nam podczas otwierania na drugi dzień otworzycie, a sznur zostanie po drugiej stronie i wam zerwie. Teraz po takim klejeniu trzeba szybko iść, czy szybko, dopóki klej nie zastygł, iść założyć drzwiczki na kominek, zamknąć, najlepiej do jutra nie palić i do jutra trzymać na zamknięciu. Wtedy wam ten rowek, który tutaj uszczelnia, ładnie dociśnie ten sznurek i będzie git. Uważam robotę za skończoną. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcineczku. Daj łapeczkę w górę, zasubskrybuj kanał, jak się podobało i widzimy się w kolejnych odcinkach. A ja lecę założyć drzwiczki do kominka matki, bo pewnie już czeka. Cześć!